Siema, z tej strony Sandal i witam was w kolejnym filmie. I tak, to jest pierwszy piątkowy film, pierwszy taki format na moim kanale i to będzie bardziej taki chillowy, wiadomo. Dzisiaj pokażę wam moją wioskę po ponad trzech miesiącach niegrania, a więc dzisiaj sobie zobaczycie moją wioskę. Pokażę wam tak naprawdę, co się w niej zmieniło, jak zaawansowałem, co się będzie dziać i zagramy sobie gierkę lub dwie. Tak szczerze zobaczę. Zaczynając od tego, że teraz jest jakiś event, ale to ja go to dopiero zacząłem i w ogóle masakra. Nie będę go robił. Nie, no, no, no. Wracając, tutaj mamy sto sześćdziesiąt medali, ok, oraz mamy tysiąc czterysta osiemdziesiąt gemów. Te nowe rzeczy do ulepszania jakby tych special ability, masakra to jest. Jest coś, aha, event drop, super wall breaker, ok. Mam coś zaaktywowane. To jest eventowe chyba, okej. Niesamowite. Ale dobra, widzicie, że mam piętnaście szesnaście tysięcy, czy innymi słowy nic, jestem spłukany. Tak, bo przed chwilą postawiłem coś za jedenaście milionów, a więc to sobie odbierzmy. Mam po dwieście koła. No, nie jest to naprawdę. Jest to bardzo mało. Mam aktualnie teraz smoki już do walki gotowe, a więc będziemy mogli sobie zagrać. Tutaj tak się prezentuje teraz moje królestwo. Mam inny... Mam w ogóle inne ustawienie wszystkiego, bo sobie je zmieniłem niedawno. Takie wydaje się lepsze, nie wiem, możecie napisać w komentarzu, jeśli macie jakieś fajne ustawienie. W ogóle to jest taka masakra, że na przykład taki Eagle Artillery kosztuje osiem milionów do zupgrade'owania. To jest... Nienawidzę. Za pięć dni w ogóle się zrobi nasz Blacksmith upgrade, a więc Mega G. To jakieś itemki fajne daje, a więc możliwe, że będziemy zadymiarzami <laughs> niezłymi. Ale dobra, pomijając już to, jeszcze robi się nam gold... Nie, jeszcze mamy Archer Queen, zacznijmy może od tego. Ona jest moją ulubioną hero'ką w grze, nie wiem, czy to się odmienia, ale no. I w tym momencie dwa dni odpoczywa i się upgrade'uje. Mega fajnie, tylko jest mały problem w tym, że ona ma sto poziomów i jeden to jest dwa dni i dosłownie masakra. Ale tak, to jest Gold Storage. Przygotowuję się do zupgrade'owania właśnie mojego Town Halla na level czternasty. Wydaje mi się, że to będzie piękne i dlatego robię Gold Storage, bo nie zdziwiłbym się, jakby jakieś dwadzieścia milionów poszło, trzydzieści milionów poszło na jakieś itemki właśnie w Town Hallu dwunastym. No i przed chwilą oczywiście postawiłem budowlę za jedenaście milionów tego golda i ona się dopiero rozpoczyna robić. Robi się parę godzin. No i będzie się robiła jeszcze przez dziesięć dni, a więc możliwe, że jak będę nagrywał kolejny odcinek, to jeszcze nie będzie gotowa, a możliwe, że będzie. Zobaczymy, kiedy będzie kolejny odcinek, ale będzie cudownie.
I tak, mam taki plan na życie, ponieważ cała moja wioska jest mocno cofnięta i jak sobie czytałem komentarze pod starszymi filmami z Clash of Clansa, każdy mówił: upgrade'uj te rzeczy, bo ja na przykład bombę na poziomie pierwszym, mając Town Hall dwunasty lub trzynasty. A więc trochę bardzo masakra. A więc poupgrade'owałem te różne bomby na jakieś levele piąte, szóste. Wiem, że to jest mało, ale i tak coś tam zaupgrade'owałem. Zaupgrade'owałem jeszcze parę razy tą broń i teraz powinienem być gotowy, żeby wyruszyć w Town Hall czternasty. Okej, ja te trzy walle może ulepszę, albo nie, znajdźmy sobie jakieś lepsze walle jeszcze, bo to jest taka masakra, jak się mieszają. Powinienem mieć level trzynasty, coś takiego, co kosztuje około pięć milionów, a więc jeśli mam wolny... A nie, czternasty powinienem mieć, bo to jest plus jeden. No to powodzenka, osiem milionów mam wolne, no nie mam, żeby robić walla. A na Town Hallu piętnastym w ogóle jest taki trop, który niszczy walle, a więc jest to przepiękne, po prostu przepiękne. Ale dobra, przejdźmy już do upgrade'owania walli. Tu się taki mały wariacik. E, ja za eliksir pierwszy zacznę, potem będę za coinsy. Tu mamy kolejnego wariacika za eliksir. E, już mi się eliksir skończył. Wielkie zapasy, wiecie jak to jest. No i sto koła jeszcze golda i tu też sto koła golda. W tym momencie pokażę wam e, wioskę, która była trzy miesiące temu i sobie porównamy. Oddalę, no i dobra. Level siedemdziesiąty szósty, a teraz mam dziewięćdziesiąty. Czterech ziomeczków do budowania. W ogóle ten layout jest taki dziwny, ja mam teraz jakiś lepszy, nie? Masakra. No, chyba widać postęp, tak mi się przynajmniej wydaje, ale jakoś nie grindowałem tą grę, to była taka poboczna gra, taka jakaś, nie wiem, szósta, siódma, w którą grałem. Masakra. Teraz nie wiem w sumie, czy będę ją grindował, będę po prostu sobie w nią grał na chillu, ale przejdźmy do mojego Builder Base'a, żeby wam pokazać nowości, które się dostały. Ostatni film, jaki nagrywałem, to pewnie na piątce lub szóste. Aktualnie mam Builder Hall siedem, Mega Sigma, mam tu jakiś Dropship, Giant Cannon, jakieś nowości za dużo nie ma. Co najważniejsze, upgrade'uję Elixir Storage jeszcze przez dwa dni, żeby zmieścić trzy miliony eliksiru. Jak sobie zobaczycie, mam maksa, a to niestety nie jest trzy miliony. Żeby postawić ostatnią rzecz, żeby zupgrade'ować na ósmy level mój Builder Hall. I to w sumie tyle. Tak w zasadzie to sobie troszeczkę popuszowałem tą ligę. Mam copper dwójeczkę, bo miałem jakiś clay którąś albo stone. E, ogólnie masakra, ale wiecie, pół godzinki już tak szybciutko to wle- wleciało. Wydaje mi się, że potencjalnie mógłbym dużo do przodu. Myślę, że Brass jeden nawet wysiadł, ale to musiał mieć godzinę wolnego czasu. A jakoś mi się nie chce, bo z tego nie ma jakichś dobrych rzeczy raczej. Tu nic nie upgrade'uję, tak w zasadzie to sobie chilluję. Niezbyt się podoba ta wioska.
Dużo lepsza jest dla mnie ta, le- ta pierwsza, ale to jest tylko moja opinia, jakby możecie się nie zgodzić. Jakieś laboratorium, jakieś coś. Witch gram aktualnie i mam <laughs> zupgrade'owane na maksa. No i to tak w zasadzie tyle, nie mam nic tutaj do pokazania. Teraz w shopie mamy jakiś pustynny sezon, okej, jest taki normalny. Clash ogólnie jakieś ciekawe rzeczy ostatnio nie dodał. Te medaliony nawet nie wiem, skąd są, ale mega dużo golda, widzowie, zbierajcie, proszę was, to jest free gold. No i dobra, jestem w mojej głównej wiosce i teraz sobie zagramy parę gierek, a potem będziemy upgrade'ować dalej walle. W ogóle słyszałem, że od czternastego Town Halla da się za osiem milionów to upgrade'ować i nie wiem, po co to mogłoby służyć, tak szczerze nie mam, nie mam pojęcia, ale z pomocą przychodzi w ogóle to. Yo, Royal Champion jest tutaj! A ja myślałam, że on będzie Town Hall dziesięć, to ja mam już długo trzynastkę. Dragon Rider to ja będę miał na szesnastce, jak dobrze pójdzie. Bo ja ostatnio jak zupgrade'owałem to coś, to miałem nie golema... Go, nie, miałem... Czekajcie, Baby Dragona. No to Town Hall dziewięć. A mam trzynastkę. Trochę masakra, no ale G... E, jest jakiś jeszcze inny Warden. Okej. Jest jakiś spell, to też spell. Jestem mega cofnięty. I są te maszyny, które w ogóle tak są tak drogie, a jakby według mnie są totalnie nieużyteczne. Dobra, nie są totalnie nieużyteczne, ale not worth it. No i to coś za jedenaście milionów i mamy Town Hall czternaście, dostaniemy Hero Petsy. Mega czekam. I tu jest Battle Builders. Nie wiem, jak to się czyta tak szczerze. Ale ogólnie dzięki nim to się pewnie będzie upgrade'ować te ich domki. No i mam jakieś tam pety. Elektrotytan, kolejny taki ziomeczek. Mamy Town Hall piętnaście, mam Frosty, jakieś cztery nowe pety. Root Rider. Po co w ogóle robić walle, widzowie? Root Rider wszystko rozjeżdża, nawet jak macie wall, nie wiem, level szesnaście, siedemnaście. Nie, po co, nie? Jeszcze Boulder, Battle Drill, Spell Tower to może być coś ciekawego i mono coś tam. Fajnie. Spirit Fox, Angry Jelly w ogóle ostatnio została dodana, ale to ostatnio została po prostu dodana. I Multi Archer Tower, Ricochet, Cannon. I to tak się tyle. Ja już lecę i fajnduję jakiś fajny match. Znalazłem coś, co ma czterysta tysięcy golda i ja się postaram zdobyć czterysta tysięcy golda. Jakoś to rozmieszczam randomowo, może to źle robię, możecie mnie nauczyć w komentarzu. Ale jakoś się nie przykładam tego, po prostu walę. Okej, to coś wali. Powinno się do środka tego czegoś pchać. Tropy. Ja osobiście nie pcham, bo nie wiem, tak szczerze. Zajmuje dużo miejsca i po prostu tak stawiam. Tymi piorunami walę tu, bo mam zupgrade'owany na siódmy level, mógłbym wyżej. Ale i tak to jest G.
No i to coś wiedzie, zniszczy kilka budowli. No nie jest jakoś O P, tak jak mówiłem, dla mnie się nie przydaje. No i tu się rozwala. Mm, wiem, że tam trop można jakichś szkieletów naładować, ale i tak jakoś do mnie to nie przemawia. Zbieram te kosteczki, pięćdziesiąt siedem damage'a. Chyba dobrze idzie. Teraz są tam... O, dobra, Royal Champion na wgnięciu. Nie, Warden jednak, dobra. Royal, War... Nie, za późno Wardena. Nie uratujemy go, widzowie. Warden zginie. Nie mamy mojej ulubionej archerki. Raczej tego nie zabijemy bez archerki, bo jednak archerka, tss, taka, taka zadymiara. Kocham po prostu tego Heroesa, bo... Nie wiem, to kieruje mi gierki totalnie. Niesamowite, dobra. Yy, ziomeczek wjeżdża. Będziemy mieli pewnie koło dziewięćdziesięciu, ale tego nie zdamy, bo tu jest jeszcze X, bo jest jeszcze jakiś ziomek. Kto to jest? Ej, nie wiem. No, nawet zginęliśmy. Jest nawet G trzysta I Q, coś tam dostaliśmy, jakiś bonus. Niesamowite. A, no nie wiedziałam, że się dostaje te takie rzeczy do upgrade'owania itemków tutaj, ale G. Zawsze to coś, zawsze te trzysta pięćdziesiąt jeszcze wpadnie. Mamy czterysta koła. Ej, dobrze. Mamy czterysta k. Dobra, nic się nie da tu raczej zupgrade'ować z tych itemków, których używam, a więc źle. A nie, coś tam się dało. Chyba. A nie, nie wiem, widzowie, wywalone, nie? Zupgrade'ujemy sobie to wallmę i kończymy ten odcinek, bo już troszeczkę mi ten odcinek zajął. Zupgrade'ujemy sobie... Przy... O, karnecik, ale to karnecik to nie wiem, tam chyba się nic ciekawego nie dostaje. Upgrade'uję to walle i kończę ten cudowny odcinek. Znalazłem idealnych trzech walli, a więc upgrade'uję raz, dwa, trzy, jeszcze pięciu mogę wybrać, a więc coś tutaj wybierzemy takiego fajnego. Tu mamy dobrą, tu mamy... O, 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 dobra. Ładnie. I tu jeszcze. Albo nie, widzowie, weźmy coś lepszego. Nie, nie, nie tamto. O, tutaj jest świetny. No, weźmy tego. Może być jeszcze ten. I tak szczerze wywalone. Chyba tego zupgrade'ujemy. No, chyba tego, bo to nie, nie ma sensu, widzowie. To na tyle, jeśli chodzi o ten cudowny odcinek. Jeśli wam się spodobał taki format, zostawcie lajka. Zostawcie suba, żeby nie przegapić więcej odcinków z Clasha. To na tyle. Siema, do następnego.